Cały świat wie, że e, relacji od wielu lat nie utrzymujemy.
Co pan sądzi o Marinie Łuczenko?
Ja się nie, nie zajmuję e, czyimiś żonami. Cały świat wie, że e, relacji od wielu lat nie utrzymujemy i, e, i nie mam zatem jak się dowiedzieć. Znowu mógłbym się dowiedzieć z mediów, ale obawiam się, że media w dużej mierze spekulują. Tak samo jak spekulują na temat tego, gdzie Wojtek w przyszłym sezonie będzie grał. I, i dodam tylko, że od znajomych wiem, że to samo medium jednego dnia potrafi widzieć w nim przyszłego piłkarza, przyszłego i obecnego piłkarza Juventusu, a następnego dnia potrafią w nim widzieć piłkarza grającego w Arabii Saudyjskiej, a następnego dnia jeszcze w Anglii. Po czym znowu po dwóch dobach to samo medium pisze, że jednak będzie grał w Juventusie. No, wiedza, wiedza z, z mediów, zwłaszcza tych dzisiejszych, szybkich, płytkich, nastawionych na, na klikalność, to chyba nie jest wiedza, więc mogę się tylko domyślać. No, jest ambitnym człowiekiem, jest ambitnym sportowcem. Jeśli dawno zapowiedział, dawno temu zapowiedział, że Euro będzie jego ostatnim turniejem i, i widać było, że mu niezwykle zależy na tym, żeby do, tego, do tych rozgrywek się zakwalifikować, do tego turnieju, to myślę, że zrobi wszystko, żeby być przygotowanym co najmniej tak dobrze jak w Katarze. A wydaje mi się, że od, od dobrych trzech, czy może nawet czterech lat ustabilizował formę na bardzo, bardzo wysokim poziomie i nie spodziewam się niczego innego.
A też, panie Maćku, dopytam, żeby potem do tego tematu już nie wracać podczas naszych programów. Jest panu taki duży smutek, żal, że nie wiem, nie może pan pogratulować synowi fajnego występu, nie wiem, spotkać się z wnukiem i tak dalej?
No, na pewno to jest bardzo przykre i dla mnie wciąż bolesne, chociaż myślę, że okres takiego największego bólu, rozczarowania i smutku pewnie mam za sobą, bo, bo jak wiadomo, każda żałoba musi kiedyś minąć. Akurat ta ma jeszcze... No nikt nie umarł, więc ta, ta żałoba ma, ma, ma jakiś potencjał, którego, które, nie, ma potencjał na odmianę, którego większość żałób nie ma.
Tak, tak. Inny wymiar zupełnie. Co pan sądzi o Marinie Łuczenko? Pytanie od Dariusza Palucha.
A ja najmocniej przepraszam, to jest y, y, kulturalno-oświatowy program czy o sporcie?
Kolejne y, pytanie w takim razie. No, kibic może zadać każde pytanie jakby.
Znaczy nie znam takiej sportsmenki, mówiąc krótko, a zwłaszcza piłkarki, więc, a, a tym bardziej wybierającej się na Euro w charakterze zawodniczki, więc
To tak. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej z, z pytaniami.
przepraszam.
Mm, bo piłka nożna to nasza pasja. Aby chłopcy byli lepsi, za darmo stworzyliśmy inicjatywę Piłka, Piłka Osiedlowa, gdzie wstajemy w rano niedzielę, dodatkowo gramy i trenujemy. Kto ma chęć, po prostu wstaje, gra i trenuje i brawo. Pan Maciek też przecież dużo trenuje, jest, jest trenerem. No chodzi o to, żeby się ruszać.
No, przede wszystkim jako młody człowiek, jako dziecię spędzałem całe godziny na grze w piłkę i, i nie tylko była to moja pasja, ale, ale w ogóle coś, co zaprzątało mnie dwadzieścia cztery na dobę. No, na szczęście odrobinę mi przeszło. Prawdopodobnie kwestia metryki.
<laughs> To, Tomek, witam cię Tomku, kolejne pytanie. Maciek, no tak od razu po imieniu, no nie wiem. Natomiast piszę, Maciek, czego spodziewasz się po naszych piłkarzach? Tak serio, czy odpadną po walecznej grze niczym hokeiści na ostatnich mistrzostwach świata, gdzie po prostu zabrakło umiejętności?
No wiadomo, że, że jeśli chodzi o umiejętności poszczególnych piłkarzy, to, to Holendrzy i, i Francuzi prawdopodobnie są znacznie lepiej wyszkoleni technicznie, ale no po pierwsze na, na, na początku programu mówiłem o, o ambicji, a ta potrafi od czasu do czasu niwelować pewne, pewne niedostatki czysto techniczne, czysto piłkarskie. Po drugie oczywiście, mm, zwłaszcza ci, którzy są teoretycznie słabsi, a, a rozumiem, że my jesteśmy teoretycznie słabsi od Holendrów i od Francuzów, szukają swoich sposobów. Yy, I nie mówię tu o jakichś brudnych gierkach, tylko po prostu o, o sposobach na przetrwanie i skarcenie rywala. I miejmy nadzieję, że, że jakieś widowiskowe sposoby, znacznie różniące się od stylu gry naszej reprezentacji w Katarze, są przygotowane. Rywali znamy od dawna, sztab trenerski, analityczny i, i sztab analityków i wszystkich, z którymi Michał Probierz współpracuje, to, to, to jest liczna grupa i miejmy nadzieję, że że te sposoby w jakiś sposób no, już są obmyślone, a teraz są tylko, teraz przejdą w fazę cyzelowania i, i dopieszczania. Natomiast, jak powiedziałem, wierzę w to, że nasi się przełamali, sami sobie pokazali, że, że ambicja, serducho, wola walki, nieustępliwość, podjęcie rywalizacji z teoretycznie silniejszym fizycznie rywalem, myślę tu o meczu z Walią, daje efekty. No i wierzę, że, że na Euro Będziemy się ze wszystkimi trzema rywalami, przynajmniej pod względem czysto fizycznym, bili jak równy z równym. A tak poświęciłem słów parę Holendrom i Francuzom, że, że, że pewnie lepiej wyszkoleni. Kto oglądał przynajmniej długie urywki meczu Austria-Serbia ostatnio, to też pewnie ma pojęcie, że Austriacy nie będą chłopcami do bicia. Że ja przy, przy okazji tego turnieju zamierzam być takim programowym optymistą i, i, i zawsze widzieć szklankę do połowy pełną. I, i, i przyrzekam, że nie będę widział szklanki do połowy pełnej, jeżeli ona będzie nie do połowy pusta, tylko w, w czterech piątych pusta. No to, no to nie będę widział do połowy pełnej, ale, ale nie chcę w tej chwili ani, ani wieszczyć, że nadciągają czarne chmury, ani też nie, nie, nie jestem w jakiejś przesadnej euforii. Podejrzewam, że ani jutrzejszy mecz, ani jego wynik mojego nastawienia nie zmieni, bo spodziewam się, że jutro nie wyjdziemy na galowo przeciwko Ukrainie. Myślę, że więcej powie nam mecz z Turcją, a, a to już może być preludium do, no, do tych trudów, które nas czekają, naszą drużynę w Niemczech, bo, bo Turcy to też nie gapy.
Tak jest, Ukraińcy zresztą też to kapitalny zespół. Wspomniał pan właśnie o meczu z Ukrainą. To od razu przy okazji ogłoszenie jutro tuż po meczu live właśnie z Maciejem Szczęsnym jako gościem, który jako ekspert dla was te, to spotkanie oceni i skomentuje. Będzie też, będzie też łączenie z nami, którzy będziemy na Stadionie Narodowym. Także bardzo, myślę, ciekawy program tuż po meczu z Ukrainą. Wpadajcie na Super Express Sport. Będzie, myślę, ciekawie.